Zrobimy to na trzy. Jeden, dwa, trzy. I ona przeszła na górę. W tym miejscu ta karta znika. Podobają mi się wasze reakcje. I Michał, zamachaj różdżką nad swoimi kartami. Fantastycznie. Wysuń pierwszą kartę. Michał, pokaż ją wszystkim. Jeśli to jest karta z podpisem Michała, pokaż ją wszystkim. To przyjmij od wszystkich ogromne, ogromne brawa, a my możemy przejść do finału, na który wszyscy się tutaj zebraliśmy. Jak masz na imię? Aha. Czarek. Jeszcze raz? Czarek. Czarek, weź proszę to jabłko. Czarek, za chwilę staniesz na środku, połkniesz te wszystkie igły. E, zaraz ci powiem. I Michał, zrób jeszcze pół kroku do przodu. I Michał, jesteś tutaj z tatą? Tak? Ekstra. Michał, jak masz na imię? Adam. Czy ja mogę dać Michałowi prezent za fantastyczny występ tutaj? Ekstra. Michał, widzisz to jabłko z igłami? <laughs> Nie, to nie będzie ten prezent. Michał, chcę, żebyś zatrzymał sobie tę kartę na pamiątkę. Ok? I z nią dzisiaj się stanie coś niesamowitego. Dzisiaj wieczorem włóż ją pod poduszkę. Ok? Michał, jak wstaniesz rano, obok tej karty pojawi się dziesięć złotych specjalnie dla ciebie. Prawda? Dajcie duże brawa dla taty i Michała. Michał, zostań jeszcze tutaj ze mną. Dajcie też duże brawa dla taty i Michała, ok? I Michał, ponieważ jest tu dzisiaj naprawdę fantastyczna publiczność, zrobimy taki jeden krótki numer bonusowy. Komuś z was pomnożę pieniądze. Uuu. Nie jesteś z Urzędu Skarbowego? Ponieważ to jest budżetowy pokaz uliczny, zrobimy to na niskim nominale. Jeśli macie dziesięć złotych, wyciągnijcie je, jeden z tych banknotów pomnożę i Michał, ty wskażesz, który. Okay? Jeśli myślicie, że to jest scam, to nie jest scam. Za chwilę faktycznie pomnożę komuś pieniądze i zrobimy to tylko na jednym banknocie. Więc jeśli macie, o tutaj super, wyciągnijcie je. Nie może, to budżetowy pokaz. Tutaj jeśli macie, o fantastycznie, fantastycznie. Przytrzymajcie je wysoko w górze, żeby Michał widział. I Michał, zacznijmy z tej strony. Tu jest pierwszy banknot. Tam jest za duży nominał. O, tu mamy drugi. Tam jest trzeci. Tu jest czwarty, tam jest piąty, to jest szósty. Tu mamy siódmy i tu mamy ósmy. Ok? Michał, wskaż, który banknot mam pomnożyć. Komu mam pomnożyć pieniądze? Trójce. Jeden, dwa i trzy. Tam w niebieskiej bluzie? <laughs> Tak, jeden, dwa, trzy. Tak, jak masz na imię? Oliwia. Michał, weź od Oliwii te dziesięć złotych.
Okej, Michał? I uciekamy. Chodź. <laughs> Żartuję, stań tutaj obok. I Michał, wezmę te dziesięć złotych. Michał, zrób jeszcze jeden krok do przodu. I Michał, rozejrzyj się jeszcze po tych wszystkich twarzach na koniec. I Michał, zobacz, że ci ludzie są tutaj dla ciebie, bo zrobiłeś fantastyczny występ. I za chwilę się ukłonisz, otrzymasz największe brawa, jakie do tej pory padły i zapamiętasz ten dzień na naprawdę długo. Okej? Moi drodzy, przygotujcie się na hałas, bo wystąpił dla was jedyny i wyjątkowy Michał! Ekstra. Piątka dla ciebie. Dzięki wielkie za pomoc. I Oliwia, wiesz, że nie warto przywiązywać się do pieniędzy, prawda? Zróbmy to na trzy. Jeden, dwa. Nie no, nie zrobiłbym tego, tam jeszcze ktoś nagrywa. Poza tym to jest nielegalne. Moi drodzy, pamiętajcie, że moją rolą nie jest was oszukać. Złożę ten banknot, żebyście cały czas dobrze widzieli dychę. I pamiętajcie, że moją rolą jest przede wszystkim was zaskoczyć. I nie zapominajcie, że te dwadzieścia złotych to oczywiście nie jest mój banknot, tylko Oliwia. On wraca do swojego właściciela. I zatrzymaj ten banknot na pamiątkę i pamiętaj, że zaufanie to jest największa waluta. Zróbcie duże brawa dla Oliwii, a my możemy przejść do finału tego show, na który wszyscy się zebraliśmy. Czarek, zrób jeden krok do przodu. Czarek, sprawdziłeś, że to są ostre igły wbite w jabłko, zgadza się?
Jeszcze nie sprawdzałem, ale...
O, to w takim razie sprawdź, możesz wyjąć igłę, sprawdzić, że to są ostre igły. I Czarek, będziesz teraz też oczami publiczności. Chcę, żebyś sprawdził, że niczego wcześniej nie chowam w ustach.
Już? No czyściutko. <laughs> Jak po stomatologu.
Tak? Dolna, górna warga, pusto, prawda?
No nie, nie, nie masz. Nie masz nic. Jest okej.
Wezmę jabłko.
Okej.
Dzięki wielkie, zróbcie duże brawa dla Czarka, byłeś fantastyczny. I tego, wiecie, takie rzeczy widzi się czasami maksymalnie raz w życiu, a czasami w ogóle. I na początek jedna bardzo ważna informacja do dzieci. Nie róbcie tego w domu, ok? Zróbcie to w szkole przy nauczycielach. Żartuję, nie róbcie tego. Pamiętajcie, że każda próba może się skończyć tragicznie. dziesięć lat uczyłem się tego numeru i chcę, żebyście dzisiaj to zobaczyli z bliska, z każdej strony. Pamiętajcie, w każdym momencie możecie sobie zasłonić oczy. Jak możecie się domyślać, już nie mam niedoborów żelaza.
Czarek, sprawdziłeś, że to są ostre igły. Już wiesz, dokąd to prowadzi. Wiecie, iluzjoniści muszą mieć zręczne dłonie. W tym przypadku też język. Moja dziewczyna jest zadowolona. I to była ta łatwiejsza część. Teraz ta najtrudniejsza, trzeba, czyli trzeba te wszystkie igły nawlec. I zanim to, powiem Wam na koniec dwa słowa o sobie. Nazywam się Piotr Denisiuk, jestem iluzjonistą i piętnaście lat temu zacząłem w ogóle swoją przygodę z magią od pokazów ulicznych. siedem lat temu zostałem finalistą polskiego Mam Talent, a obecnie szykuję się do największego talent show na świecie, America's Got Talent. Dzięki. <laughs> Dzięki. I jeśli chcecie obserwować moją drogę, odchodząc, znajdźcie mnie w internecie. Piotr Denisiuk, pełna nazwa Mistrz Magii Piotr Denisiuk. Znajdziecie też wszystkie moje social media po zeskanowaniu tego kodu Q R. I moi drodzy, na koniec chcę, żebyśmy zakończyli tę show na naprawdę mocnej energii. Więc na koniec wszyscy razem głośno i rytmicznie. Okej, poczekajcie. Poczekajcie. Super, dobra. Trzymajcie to. Głośniej.
Dokładnie w ten sposób. Gdańsk, jesteście fantastyczną publicznością. I na koniec chcę, żebyśmy zrobili jeszcze jedną rzecz wspólnie. Zobaczcie, że ludzie, którzy teraz przechodzą, nie mają pojęcia, co tu się wydarzyło. Więc ja teraz wejdę między was, tylko wy to widzieliście. I będziemy pokazywać teraz na skraj tej różowej kamienicy i będziemy głośno skandować: skacz, skacz, skacz! Okej, poczekajcie, poczekajcie. Zobaczycie ich reakcję ludzi, którzy będą teraz przechodzić. I jeśli zrobimy to wszyscy razem, to nikt nie będzie wyglądał jak idiota. Moi drodzy, zakończmy to show no naprawdę fajnej energii. Jeden, dwa, trzy, skacz, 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 skacz! Widzieliście? Gdańsk, jesteście fantastyczni. Pamiętajcie, odchodząc, wejdźcie na Instagrama, na Facebooka, na YouTube'a i znajdźcie mnie, Piotr Denisiuk, pełna nazwa Mistrz Magii Piotr Denisiuk. Tej jesieni też ruszam ze swoją pierwszą trasą biletowaną po Polsce i jest to coś, co zapamiętacie na długo. Jak będziecie śledzić mnie w social mediach, to zobaczycie tą drogę. A na koniec zróbcie dla siebie duże brawo, bo byliście fantastyczni. Dzięki wielkie, że jesteście. Dzięki wielkie, Gdańsk. Dzięki wielkie. Ekstra, dzięki wielkie. Fajnie, że byliście. Dzięki wielkie. Do zobaczenia.
Fajny występ. Rewelacja.
Dzięki wielkie.
Naprawdę fajnie. Niesamowity talent.
Odrzuciłem maka za ogromną bułę z jeżykami, coś za beznadziejną sumę, a dla ciebie zagram nawet za szacunek, kumasz?